Witam serdecznie. Jestem na urlopie, na pięknym klifie na Gozo. No i wyszłam sobie rano przejść się, pospacerować przed śniadaniem, pomedytować w takim pięknym miejscu. No i przyszło mi, że powiem kilka słów o tym, jak ważne jest, żeby czuć przepływ miłości, taki odblokowany kanał w relacji z rodzicami. Że to nie wystarczy, że mamy zasady, że tak trzeba, że trzeba dzwonić do rodzica, że trzeba mu dawać prezenty na imieniny i tak dalej, pamiętać o tym, zadzwonić, odbębnić i już, że czy zabrać gdzieś rodzica, to tak naprawdę też nie chodzi o to, że my pamiętamy, tylko zdrowa relacja z rodzicem jest taka, kiedy my czujemy taki spokój, kiedy my możemy jemu powiedzieć wszystko, kiedy możemy mu powiedzieć wszystko, kiedy też czujemy, że jeżeli potrzebujemy tego wsparcia od niego, nawet tak energetycznie, tak, że nam się coś dzieje w życiu, że ten rodzic jest dostępny, może nieobecny, ale że możemy poczuć, że mamy od niego siłę. I teraz co blokuje to, żebyśmy my czuli, że mamy tą siłę od rodzica? Wiele osób nie potrafi powiedzieć mamie czy tacie kocham cię, nie potrafi przytulić, nie potrafi spojrzeć w oczy. I teraz dlaczego tak jest? Jest to dlatego, że mamy traumy. Traumy, które nie są uświadomione, które nie są jakby rozświetlone. W sensie albo tego nie pamiętamy, albo nie możemy połączyć, że to z tego wynika, tak? Że jesteśmy obrażeni na naszego tatę, na naszą mamę od dziecka albo jeszcze od okresu ciąży. I to gdzieś nas tam głęboko siedzi i my tak naprawdę nie wiemy czemu. Ja na przykład miałam taką przez wiele lat, miałam takie poczucie, że ja nie mam więzi z moją mamą. Że jest jakby przerwane coś między nami. Miałam takie poczucie.
I generalnie no, długo nad tym pracowałam, chciałam się dowiedzieć, czemu tak jest. No i jeżeli zaczniesz już robić coś w tym kierunku, to to do Ciebie przyjdzie. Znajdziesz odpowiednich nauczycieli, znajdziesz odpowiednie książki, przytrafią też Ci się odpowiednie sytuacje w życiu, żeby to zrozumieć, jak to polega. No i tak też było ze mną. Ja odkryłam, że oczywiście to było stopniowo, nie? Ja odkryłam, że to się zaczęło w dzieciństwie, tak? Że ja nie miałam więzi z mamą. I taka jakby pierwsza trauma odrzucenia, to jak moja mama zostawiła mnie i pojechała rodzić mojego brata, tak? Po 2 latach od moich narodzin, czyli ja miałam wtedy 2 lata. I to jest bardzo częsta trauma, że rodzic zostawia dziecko, bo jedzie rodzić do szpitala brata. To jest sytuacja jeszcze fajna, ale często jest tak, też wśród moich klientów, tam też no, słyszę, że często jest tak, że na przykład rodzic nie radzi sobie z wychowaniem, oddaje dziecko do babci, do swojej mamy, sam chodzi do pracy, czy w ogóle gdzieś wyjeżdża, tak, bo jakby nie ogarnia tego. I wtedy też jest przerwana ta więź. Jak rodzic jest DDA, tak, jak jest w jakimś nałogu, no to też jakby ta uwaga nie może przejść na dziecko. To samo jak rodzic jest straumatyzowany, bo na przykład no sam nie poradził sobie ze swoimi emocjami, ze swoimi traumami, albo też jakby przejmuje po swoim rodzie, po swojej rodzinie, bo na przykład matka może przyjąć po babci, tak, czy znaczy tak pokoleniowo, nie? Córka po mamie, mama po babci i tak dalej. Jeżeli babcia na przykład nie przerobiła jakiegoś swojego bólu, jakiegoś na przykład nie przeżyła aborcji, bo to było tajemnicą i zrobiła to w ukryciu. I coś takiego może w ogóle <laughs> rzutować potem na całej linii kobiet. Także te nieprzeżyte emocje, które nie są jakby wyjęte na wierzch, szczególnie jakieś tajemnice właśnie w rodzinach, albo coś nieuczciwego było zrobione, czy coś złego, to to jest ukrywane, emocje są zamrożone, nieprzeżyte, nieprzeżyta żałoba po dziecku, nawet takim wyabortowanym czy poronionym, tak? No, jakby poronienie jest jeszcze dopuszczalne, że się to przeżywa, ale jakby przyzwolenie społeczne jest na to i zrozumienie, natomiast już aborcja niekoniecznie. Wobec czego te nieprzeżyte emocje, jeżeli mama tego nie przeżyje, czy babcia, to idą dalej. I na przykład mamy poczucie, że Że ciągnie nas taki ruch do śmierci, to tak się nazywa w ustawieniach Hellingera, ruch do śmierci, czy my wchodzimy w nałogi, nie wiemy czemu, po prostu nie możemy się przed piciem, paleniem i tak dalej, tak? To jest też coś takiego, że ktoś nie przeżył tej śmierci tego dziecka, czy nie wziął za nie odpowiedzialności, to także może być ojciec, który po prostu stał z boku i nie wiedział, co może się z tym, co może zrobić, nie uczestniczył w tym jakby. I to może właśnie przejść potem że jego dziecko ma jakieś nałogi, które nie potrafi sobie ogarnąć jak gdyby, tak? Mnóstwo jest takich zależności, dlatego ja zachęcam, aby zaglądać w głąb siebie. Jeżeli mamy jakieś takie poczucie, że coś nie gra między, że jest jakiś zerwany przepływ, że nie czujemy tej obecności naszego rodzica, jedziemy do domu rodzinnego i nie czujemy, że bierzemy energię od rodzica, tylko oddajemy, że dźwigamy za niego jakieś ciężary, to to wszystko jest nieprawidłowe, to nas blokuje do własnego życia, do sukcesu. Zatem ja zachęcam Cię, aby zajrzeć w głąb siebie, aby poznać, skąd są te zależności, czemu na przykład mamy jakiś ukryty, podświadomy lęk czy do rodzica, czemu się na niego obrażamy, wkurzamy, co nas drażni, że mamy poczucie, że on nas skrzywdził w jakiś sposób i tego w ogóle nie rozumiemy, bo nie pamiętamy sytuacji skrzywdzenia. To wszystko gdzieś tam w podświadomości siedzi, dlatego podczas warsztatów czy podczas sesji właśnie jakby wchodzimy do tej podświadomości. Co to jest, kiedy to powstało, jak można to przetransformować, bo jakby to nie zniknie, tak? To, co się w naszym życiu działo, czy działo się, jak byliśmy w brzuchu u mamy, jak byliśmy planowani, tego się nie zmieni, w sensie takim, że tego się nie cofnie, ale można to przetransformować, można to rozjaśnić, czyli jakby spojrzeć z wielu różnych perspektyw. I wtedy jak to naszej świadomości pokażemy, czy wytłumaczymy inaczej, wtedy jest to jakby zniknął z nas ogromny ciężar, tak? Pozbywamy się, wtedy mamy zrozumienie i jak można ten przepływ, wracając do początku, jak można ten przepływ miłości odbudować, <laughs> odtworzyć, udrożnić ten kanał, tak? Ja tak w skrócie powiem na swoim przykładzie, że to była dosyć długa droga, też trzeba być na to gotowym i otwartym, natomiast no, trzeba jakby te wszystkie żale najpierw wyjąć.
Jak to wyjąć? Nie musimy wprost tego mówić rodzicowi. Możemy napisać list, możemy sobie zrobić arkusz radykalnego wybaczania. Jest takie narzędzie, aczkolwiek może samemu będzie z tym problem, żeby to dobrze zrobić. Chodzi o to, żeby najpierw zajrzeć, spojrzeć na te najcięższe emocje. Być może uważamy, że my nie powinniśmy być wkurzeni na mamę, nie powinniśmy mieć do niej żalu, bo ona ma już ciężko i tak dalej. Czy na tatę to samo, tak? Na rodzica, czy na rodzeństwo. Że to jest rodzina, że poprawnym jest, czy tam w dobrym tonie jest, żeby akceptować, tolerować, tylko że jeżeli będziemy to ukrywać, te nasze faktyczne, wewnętrzne emocje, które gdzieś tam siedzą, które jako dziecko doświadczyliśmy na przykład jakiegoś zranienia, odtrącenia, zignorowania, czy że na przykład mama nie przyszła do nas do przedszkola, a wszystkie dzieci zostały zabrane, a my musieliśmy zostać z panią. Też często to jest dosyć sytuacja, która właśnie na moich sesjach jakoś wypływa, że wtedy też dziecko się czuje odtrącone, zostawione, boi się, co z nim będzie, tak? I taka jedna sytuacja, gdzie mama na przykład spóźniła się po dziecko do przedszkola i inne dzieci poszły z rodzicami, a to zostało, może już wpłynąć bardzo rzutować na całe życie. Czyli coś takiego należy uzdrawiać. Uzdrawiać, czyli wracać do tego dzieciństwa, do tej podświadomości i to transformować, przerabiać. I teraz wracając do <laughs> jakby uzdrowienia relacji kanału z mamą, to jakby trzeba spowodować, czyli uznać, że my to mamy w środku, że mamy ten żal, że mamy ten ból, że mamy ten wkurw, złość, pretensje, może czasem zazdrość jakaś, no różne mogą być emocje, potrzebowalibyśmy je w ciele jakoś uruchomić. Możemy sobie zrobić wizualizację, nawet sami w domu, że już mówiłam o tych listach, że można napisać list, ale można sobie zamknąć oczy, wejść w taki stan takiej medytacji, wyciszenia. Można sobie zwizualizować, że mama czy tata przed nami stoi, czy ktoś, do kogo mamy jakieś urazy, pretensje. Czujemy, że coś, może nawet nieuświadomione, ale czujemy, że jest jakiś dystans, że jest jakiś dyskomfort, że nie możemy spojrzeć w oczy, że nie możemy kogoś przytulić, że jest jakaś bariera. To wtedy możemy sobie taką osobę postawić jakby w wizualizacji przed sobą i mówić do niej to, co, albo pytać się jej, może też z podświadomości przyjdzie odpowiedź, o co chodzi, czego ona też oczekuje od nas.
To jest też taka technika i po prostu należy to wyrzucić z siebie, wypłakać, wykrzyczeć, wytupać, wyrzucić z siebie tak jak umiemy, jak potrafimy, jak ciało samo nam pokaże, tak? Bo to ma jakby iść takim automatem, czyli to ma się zadziać samo, to nie ma się zadziać, że przeczytaliśmy, że należy wypłakać, nagle płaczemy, czy tam tylko, że nam łzy nie lecą. Nie, to ma być naturalny proces, który się uruchomi w naszym ciele. Można oczywiście próbować się konfrontować z rodzicem, ale jeżeli on tak face to face, natomiast jeżeli on widzi, że my mamy do niego, to będą tylko awantury, tak? Wtedy będą tylko awantury. Konfrontację z rodzicem można zrobić, jeżeli jesteśmy uspokojeni. Oczywiście pewnie nieraz były jakieś awantury, nie wiadomo o co, o jakieś pierdoły, czy tam o komodę, czy o jakieś inne drobiazgi, ale to nigdy pewnie nie chodziło o to, tylko o jakieś ukryte emocje i żale gdzieś tam, co w nas siedzą od dawna. Co jeszcze możesz zrobić samemu, oprócz tych listów, oprócz tej wizualizacji? Możesz też jakby z pozycji obserwatora zobaczyć, jeżeli masz kontakt ze swoim wewnętrznym dzieckiem, bo to też jest dosyć fajne, jeżeli już trochę siebie znasz i wiesz, że w tobie jest też małe dziecko, czy mała nastolatka, niedojrzała bardziej emocjonalnie, która została skrzywdzona. To nawet może być jako dorosła osoba, bo mówi się wewnętrzne dziecko, natomiast to może też być 30-40-latek skrzywdzony, który ktoś go po prostu stłamsił, nie umiał sobie z tym poradzić emocjonalnie, tak? Czy poniżył, czy odtrącił, odrzucił. Teraz tak, odrzucił i trauma odrzucenia. Jeżeli my zostaliśmy odrzuceni przez rodzica i to może być takie odrzucenie, tak jak mówiłam, że mama nas zostawiła na tydzień, bo pojechała rodzić rodzeństwo i my jako dwu-, trzylatek czy jednolatek nie rozumieliśmy tego, tak? Chociaż nam tłumaczono, no mieliśmy powiedzmy bliskość taty, bliskość babci, ale mama nagle zniknęła. I my doświadczamy tak zwanej traumy odrzucenia wtedy i utraty bliskości, zerwania więzi i tak dalej. Więc wtedy będziemy w życiu przerabiać to odrzucenie, czyli będziemy się czuć odrzuceni przez przyjaciółkę, przez partnerów, dopóki jakby sobie tego nie uświadomimy. I dlatego bardzo warto, <laughs> bardzo warto Właśnie jeżeli szczególnie nam się powtarzają jakieś życiowe schematy, że często zostajemy porzuceni przez partnerów, albo że zostajemy często ignorowani, niezauważani, niewidziani, to warto bardzo zaglądać do tego dzieciństwa. Mogą być też inne jakby powody, ale dzieciństwo jakby w większości załatwia, tak? Jeżeli my zrozumiemy, co się stało w dzieciństwie, to wtedy będzie jakby no już łatwiej, tak? Iść dalej. I zrozumieć, czemu na przykład mieliśmy trzech partnerów na przykład, którzy bardzo podobnie nas traktowali. Albo zdradzali, tak? To też coś takiego może być, że sami siebie zdradzamy, trzeba to zauważyć, jeżeli to zauważymy, to już będzie łatwiej. Jeszcze z tym wewnętrznym dzieckiem zaczęłam wątek, teraz go skończę, bo jeżeli napiszemy list, jeszcze coś nas siedzi, jeżeli zrobimy tą konfrontację wizualizacji, uwolnimy te emocje, ten ból, jeszcze coś nas siedzi i jeszcze nie rozumiemy, czemu na przykład mama tak zrobiła, czemu nie umiała inaczej, czy tata, warto wtedy spojrzeć z perspektywy, jakie ona miała dzieciństwo, czy ona mogła inaczej, potrafiła, czy no, nie umiała inaczej, bo każdy rodzic kocha swoje dziecko w jakiś tam sposób i często też ludzie nie potrafią dostrzec tych dowodów na to, tak? Dowodów tych aspektów, w jaki sposób nasza mama czy tata nas kochali. I często ludzie nie potrafią dostrzec ani jednego aspektu poza tym, że zostali urodzeni i wykarmieni, jak byli niemowlętami, no bo to jakby, żeby przeżyć, to tak trzeba było takie minimum dać. Ale już nie widzą, jeżeli są jakieś traumy i żale, nie widzą na przykład tego, że mama robiła kanapki, że tam gdzieś zawoziła, że jak teraz ją odwiedzamy, to nam daje jakieś tam prezenty, czy nam daje jakieś weki, czy nam daje jedzenie. Jakby rodzic kocha tak, jak umie. Jeżeli tego nie dostrzeżemy, nie zaakceptujemy, no to będziemy wymagać tego, czego rodzic nam nie potrafi dać, tak? I od innych tak samo będziemy potem wymagać od partnerów tego, czego oni nam nie potrafią dać, a nie będziemy zauważać tego, co nam dają. Czyli bardzo ważne jest, żeby zajrzeć do tego swojego dzieciństwa, tych swoich relacji. I też spotykam się z ludźmi, którzy mówią, że Miałam bardzo dobre dzieciństwo, <laughs> tak, cudownych rodziców i tak dalej. Ale widzę, że ma jakieś nałogi, czy no po prostu jakby emanuje, że coś nie gra, nie? Więc taka osoba prawdopodobnie po prostu ma wyparte, tak? Ma wyparte to najtrudniejsze, zapomniane. I dlatego po to są te sesje, po to są te warsztaty, żeby zobaczyć to, co jest wyparte. Bo my mamy wrażenie, bo tak trzeba, szczególnie ludzie z rodzin takich, gdzie jest lekarz, prawnik, no i tak dalej. To twierdzą, no, że skoro rodzice byli lekarzami, czy prawnikami, czy tam architektami, no to przecież jak oni mogą narzekać, że byli niedobrzy, nie? Czy tam, no ale mogli być nieobecni na przykład, tak? Bo mogli być zapracowani, albo mogli nas wysłać do szkoły, której nie lubimy, czy tam wbrew nas coś zadecydować, że nie wiem, my mamy talent do malowania czy śpiewania, a rodzic nas wysłał tak jak on na medycynę na przykład, tak? I tu już jest taka poważna trauma i podświadomy jakiś żal, złość i tak dalej. Wobec tego ja bym prosiła, żeby zdjąć tą iluzję, bo wiele osób ma tą iluzję, że mieli cudownych rodziców. Bo to nie chodzi o to, żeby teraz im dowalić, tak? Tylko żeby, tak jak mówiłam na początku, odblokować ten kanał, ten przepływ miłości. Też nie musimy czuć tej miłości, bo nie możemy czasem wymagać od rodzica, czy tam nie wymagajmy też od siebie, że musimy kochać, ale powinniśmy akceptować ich nałogi, ich sytuację, to, co zrobili. Bo bez tej akceptacji, jeżeli będziemy oceniać to, co oni zrobili, czy czego nie zrobili, to będzie nas to spotykać, będzie nas to do nas przychodzić przez pracę, przez partnerów, przez napotkanych ludzi. Będą oni nam pokazywać to, co my oceniamy, czego nie potrafimy zaakceptować. Wobec czego warto. Ja polecam, żeby przyjrzeć się temu dzieciństwu, tym relacjom, czy my faktycznie tylko odbębnimy, zadzwonimy i już koniec, czy my na przykład pojedziemy i poczujemy, że zostaliśmy naładowani dobrą energią. Tak, bo to jest, ja to poczułam, że jak kiedyś jeździłam do domu rodzinnego, to miałam wrażenie, że ja jestem wyczerpana, a teraz już czuję, że jestem naładowana. I to jest właśnie taka różnica. Może dla niektórych to nie jest wiele, ale dla mnie to jest ogromna różnica i ogromna, to jest bardzo wiele. To jest To jest coś niesamowitego, bo jeżeli mamy od rodzica, od taty mamy jakby też kanał, tak? Tą energię męską od taty i energię żeńską od mamy. Energia <laughs> męska jest z góry, ze źródła, od Boga, jakby można to też sparafrazować, a energia żeńska jest od mamy, od ziemi, tak? Jeżeli mamy zrównoważone te energie, to wtedy po prostu czujemy taką moc, nie blokuje nas już prawie nic w sukcesie, jesteśmy kreatywni, jesteśmy silni, możemy się wyrażać, czyjeś uwagi nam już nie szkodzą, nie irytuje nas nikt prawie, tak? No bo coś jeszcze z kimś innym można mieć do uzdrowienia, czy pokoleniowo, czy wcieleniowo, natomiast ta relacja z mamą i z tatą jest najważniejsza na świecie. Żeby przestać ją oceniać, żeby rozumieć, czemu rodzice nas tak wychowywali, co my od nich dostaliśmy, żeby dostrzec to, co rodzice dali, jak okazywali miłość. Możesz sobie usiąść na chwilę i odtworzyć, w jaki sposób teraz rodzice czy w dzieciństwie okazywali mi miłość. Nie? Czy mama mnie czesała, czy mnie gdzieś tam zabierała, tak? Co z tatą robiłem razem, nie? Jakie pamiętam chwile z dzieciństwa, co tata robił, kiedy okazywał mi miłość, bo tata, raczej mama jest tak, że mama raczej ciągiem cały czas powinna, że jest ta energia żeńska od mamy jest taka jednostajna i taka ciągła, a od taty to są takie punkty tylko, tak, że co jakiś czas tata nas doładuje, tak, że nas gdzieś tam zabierze, czy coś nam powie. I często nawet klienci też na sesjach mówią, że a, bo tata to był alkoholikiem, czy tam był nieobecny w ogóle za granicą, ale jak przyjechał raz na jakiś czas, to mnie zabrał gdzieś tam i wtedy to było po prostu cudownie, tak? Czyli nawet coś takiego jest bardzo, bardzo mocnym doładowaniem dla osoby, dla kogoś, nie? Jeżeli mamy zrównoważone, uzdrowione te relacje z mamą i z tatą, ten przepływ miłości, ten kanał jest odblokowany, to wtedy mamy też równowagę energii męskiej i żeńskiej w sobie większą i wtedy jest nam po prostu łatwiej w życiu. Jeszcze jeden aspekt mi umknął o mamie i tacie. Aha, jeszcze jest aspekt taki, że jeżeli jest Mówimy, że mama, znaczy, że jak już rodzic umarł, tak? Że już go nie ma. O, sobie tutaj tak po hawajsku zrobię kwiatka. Jeżeli rodzic umarł i my myślimy, że mamy załatwione, no, że mamy spokój, ale cały czas coś tam się tak samo nie układa, <laughs> czy mamy te same nałogi, czy to wcale to właśnie chcę podkreślić, że śmierć rodzica nie załatwia sprawy, że te emocje niezałatwione, złość, ból, te traumy zostają i należy tej konfrontacji dokonać nawet po śmierci, tak? Czyli ta energia działa tak samo, czy rodzic żyje, czy nie żyje. Jeżeli mamy coś niezałatwione, nieprzerobione, nieprzeżyte, to i tak to będzie do nas wracać. Wobec tego warto też przyjść na taką sesję i na warsztaty, nawet jak rodzic nie żyje. Tak? Bo wtedy jakby, tak jak mówię, te emocje są, one gdzieś są w naszym ciele, blokują nas do życia, do sukcesu, do obfitości, do radości. Mamy na przykład, jesteśmy w jakiejś relacji i mamy poczucie, że ona nas nie satysfakcjonuje, że nie umiemy się w niej cieszyć, tak? Wobec czego tutaj trzeba po to zajrzeć do <laughs> tego dzieciństwa i do tych rodziców, żeby to odblokować, żeby znowu móc odczuwać radość, poczucie spełnienia, wdzięczność i tak dalej. Także ja bardzo zachęcam Ciebie, żebyś nie wypierał i nie stawiał oporu, że było cudowne dzieciństwo, że masz relację z rodzicami, tylko że ta relacja jest bez emocji, bez takiego jakby, bez flow, tak? Czyli jest taka poprawna, ale nie jest prawdziwa, jest taką trochę iluzją. Wobec czego bardzo zachęcam, żeby ten opór uwolnić i żeby przyjść. Żeby przyjść albo żeby sobie nawet poczytać coś, czy zacząć w ogóle się nad tym zastanawiać, skąd my mamy coś, co nas irytuje w życiu, co nam sprawia problem, z czym nie możemy sobie poradzić, od czego uciekamy w nałogi różne, także sportowe, bo ja tu właśnie dostrzegam bardzo dużo osób wokół mnie, że ma nałogi sportowe. Faktem jest, że nałóg sportowy jest lepszy od nałogu picia alkoholu czy palenia papierosów, ale jednak też jest nałogiem, czyli ucieczką od życia, od uczuć, od wyrażania siebie, od obecności w rodzinie, w relacji, w domu. Często też ludzie mówią, a ja w domu nie mogę wysiedzieć, lepiej gdzieś wyjść, nie? I wychodzi tam gdziekolwiek. Albo spotyka się ze znajomymi, z którymi też nie ma tam żadnych głębszych relacji, żeby tylko z kimś być, bo boi się być sam, tak?
No to też już coś nie gra, nie? Bo jak się jest samemu, to dopiero przychodzą myśli i jakby przychodzą do nas te emocje. I początek jest trudny, bo przychodzą te najgorsze. <laughs> Najgorsze, czyli to, co nas faktycznie boli, tak? To wtedy do nas dociera. Okej, ja jestem na Gozo, jest tutaj bardzo pięknie, jestem na takich najwyższych klifach tutaj na Gozo. Też to jest miejsce energetyczne, takie miejsce mocy, wobec czego dla mnie to też jest takie doładowanie. Jest naprawdę tu bardzo pięknie, jest cicho, bo akurat jestem na takim jakby schodku klifowym za wiatrem. I bardzo polecam robić sobie też takie wyjazdy mimo wszystko, bo one są potrzebne. Nieważne, czy samemu, jak czujesz, czy z kimś, czy to jest warsztat połączony z odpoczynkiem, czy to jest tylko wyjazd odpoczynkowy. Tu bardzo polecam, żeby oderwać się od codzienności. Żeby się oderwać od codzienności. Dziękuję Tobie bardzo za uwagę, za słuchanie. Zapraszam na sesję, na kursy i warsztaty. Dziękuję bardzo.